No dobra, słuchajcie, my sobie słuchamy w tej chwili informacji.
Czekaj, ono coś gada.
Dopiero co z Fort Vechten i no, prawda czasu, prawda ekranu, jeszcze wrócimy, ale <laughs> cześć. No dobra, idę, idę, cześć. <laughs> Jest mały zwiastun tego, czego resztki, zobaczymy za chwilę, bo jest to Castellum po...
Castellum jest trochę dalej, ale to jest wieża, która stała na granicy Imperium Rzymskiego, tak jak Castellum też.
Castellum, tak. Dokładnie. Czy Castellum, czyli obóz rzymski ogólnie.
No
Mhm. No także za chwilę...
taki coś jak ten fort, tylko trochę starszy.
Tak, za chwilę zobaczymy resztki tego, co tutaj widzicie w takiej ładnej okazałości. Także, no ale zobaczcie ogólnie, jaki fajny terenik do połażenia, nie? Wyszłyśmy dopiero co z Fort Vechten i, no, prawda czasu, prawda ekranu, jeszcze wrócimy, ale <laughs> tak, no, ale za chwilę sobie jeszcze do Fort Vechten oczywiście wrócimy, a teraz idziemy zobaczyć resztki zabudowań starego fortu z XIV wieku bodajże.
Tak, tak.
Jakoś tam pisało, nie? XIV chyba jakoś.
Fort?
Nie, IV wiek. Rzymskie. Tak, IV wiek.
Myślę, że starszy. No nie wiem, do kiedy było tu Imperium?
No dobra. Sprostowanie narzucimy później. Tak, wujek Google powita się później. Poprawki zobaczycie na ekranie. <laughs> Słuchajcie, do tego Castellum Fectio wam niewiele pokażemy. Jak się okazuje, jest zamknięte.
Ale tak wyglądało jak na obrazku.
Ale tak, dokładnie. Tak pięknie, ładnie. No dobra, historyczne plekie.
Koło roku 200, tak.
Omstrex 200. No, czyli dokładnie. Wujka Google'a już nie szukamy. No zobaczcie, tak to tutaj było zlokalizowane, jak to ładnie jest pokazane. W tej chwili jest tylko skonstruowany, jak widzicie, tamta część, tamten murek. No i część dróg. Czyli tak jak widzicie, ta wieża rzeczywiście była przyległa ściśle do Castellum, ale możemy się przejść w sumie.
A tutaj widzę właśnie, że obrazek jest jak wyglądało około 200 roku, ale już od początku, jakby od roku zera do 170 6 razy przebudowali, raz się spalił, odbudowali w 170 roku, zbudowali z cegły i z kamienia, tak.
No. Snego roku. Z kamienia. Mhm. No to niedługo utrzymywało.
I wtedy wyglądał już tak.
Zobaczmy. Ale ogólnie szczere pole, słuchajcie.
Tak.
Tak naprawdę jakbyście mieli specjalnie przyjechać dla tego miejsca tutaj, to chyba bym nie zawijała specjalnie.
<laughs> Nie.
Dla Fort Vechten pewnie tak, ale
Tak.
No.
Chyba że ktoś chce tu kopać. Może wtedy znajdzie coś ciekawego.
Tak. No, jakieś monety z Cezara wieku.
No, tylko nie wiem, czy można.
No to majątek założony, tak. Od razu królowa położy rękę. <laughs> W Polsce konserwator zabytków. <laughs> O. Rzeczywiście, zobaczcie.
A tam ta ścianka.
Ale z drugiej strony, zobacz, Dorenda, fajnie, że nie jest po prostu zaorane i coś innego zrobione, nie?
No.
Jako taką pamięć jest historyczna zachowana.
Podejrzewam, że czasem krowy chodzą czy coś.
Tak, czasem tak.
Sądząc po długość trawy.
Niespodzianki. <laughs> No ale tych Rzymian to już przekopały, więc już są zjedzeni wielokrotnie.
Mhm.
Tak, to nawet na tym planie w internecie było, że to w tej chwili jest zrekonstruowane. To też nawet nie jest oryginalne, więc tak naprawdę.
Aha. No nie.
<laughs>
To nic nie zostało. Na pewno parę razy było tu przeorane w przeszłości.
On tak, parę kości wygrzebali. <laughs>
Więc w takim castellum to mieszkało sporo żołnierzy, ale podobno też ich rodziny czy coś. Tak czytałam przynajmniej w informacji o drugim castellum tutaj niedaleko.
Mhm. A, okej. Nie zabieram zdania, nie jestem w stanie powiedzieć. A, tu jest rzeczywiście jakaś wewnętrzna część, czyli tam była zewnętrzna, a tu jesteśmy w wewnętrznej części. A, czyli tu się dopiero coś dzieje, słuchajcie.
O.
Tak, czyli tu były drzwi, brama, porta.
Porta Decumana. A porta.
Porta dziesięciolecia Decumana.
Tylna porta.
Z tego jeszcze dobrze pamiętam z łaciny, którą paręnaście lat temu miałam.
Decumana. A, no tak, no.
<laughs> Odkrywcy Fectio. A, XVI wiek.
Ktoś znalazł tu rzeczy wtedy, nie?
Aha.
I opisał to.
Adrian de Jonge. Mhm. A, i jego monument, tak, dokładnie.
A, to jest to, co napisał. Jakby ktoś chciał rozszyfrować po łacinie.
To zrobimy wreszcie go zdjęcie za chwilę i wrzucimy potem przebitkę. Opa. A dobra, słuchajcie, my sobie słuchamy w tej chwili informacji.
Czekaj, ono coś chyba bardzo cicho.
Het fort waren in Schoonhoven. Ja, en dat wordt ook een stuk Ja, water. Ja, dat was van de oude waterlinie.
I tyle, okej.
De oude waterlinie.
Nic ciekawego.
Ja, dat is dat moertje oude rechtskant van het moertje was het water.
Okej, no słuchajcie, więc weszłyśmy sobie właśnie do muzeum tej waterlinii i rzeczywiście to, co już wcześniej można było widać, cała linia wszystkich fortów, które tu były, czyli od wyjścia od Amsterdamu, czyli właściwie od IJsselmeer, poprzez Muiden, poprzez Naarden, Hilversum, Nieuwersluis, De Bilt.
En de naar Daar allemaal doorheen gefietst vroeger. En dat ja. Maar dan weten jullie nog dat we hier tot hier ergens. Ja, maar ik denk dat hij er niet aan de voet, dat hij wel naar binnen is, maar niet aan de kant. Ja.
My jesteśmy tutaj by Fort Vechten, Bunnik.
En er zijn natuurlijk meer dingen gebouwd, hè. Je ziet nu hier omheen beton staan.
Dalej mamy Houten,
Maar dat ontstond toen. Hier is alles in dit
No.
Nieuwegein, no
gebouw, alles gemetseld.
Więc jednak coś jest w Houten, miałaś rację.
i ciąg dalszy. Tak.
<laughs>
<laughs> Coś jednak, tak mi się przez przypadek wbiło, wiesz?
Goed zo.
Hello.
Goeiedag.
Dat mag ik u meenemen.
Ja, dank je.
Ja, en er staat op de achterkant, ziet u nog eens een keer het echi.
Mhm.
En dit hier ziet u allerlei fortnamen en hier ziet u nog eens een keer op deze manier.
Ja.
Map, okej.
Oh, er staat ook een kaartje.
Ja?
Ja, dank je wel.
Dankjewel.
Goed. Jullie weten wat af van de waterlinie of helemaal niks?
Wat zegt u?
Weten jullie wat van de waterlinie af?
Heel algemeen.
I zo, zo.
<laughs>
Sowieso zelfs.
<laughs> Zo, zo. <laughs>
Ja, oké. Ja, dat is wel lastig hoor. Wat moet ik daar nou mee?
Ja, moet weten, hè?
Ja, oké. Ja. Nou ja, de waterlinie.
<laughs> Vraagje, kan ik recorden?
Ja, zeker.
Oké.
Je mag alles fotograferen wat u wil.
<laughs> Okej.
De waterlinie was een bescherming. Een bescherming voor als er een keer een vijand kwam. Dus het grootste deel van de tijd werd hij niet gebruikt, was hij er niet eens.
Nee.
Ja.
Nou ja, hij was er wel in per saldo, maar geen water.
Nee.
Dus het land werd gewoon gebruikt zoals het altijd bedoeld was voor de boeren. En pas als dus bericht kwam dat er een vijand kwam, dan gingen we zorgen dat alle soldaten weg moesten, boeren weg werden gehaald, dat er water ging komen. Dat deden allemaal soldaten natuurlijk. En dat we dus hem gingen verdelen. En
Myślę, że z tego miejsca Wam nie będziemy dużo tłumaczyły. Może kawałek skorzystamy z pomocy Dorendy i może przetłumaczymy Wam kawałek pana przewodnika, ale też myślę, nie będziemy długiej linii wrzucały. Natomiast, no, jak widzicie, muzeum jest bardzo fajnie zrobione. Muzeum obrony linią wodną przed najeźdźcami, tak jak tu była mowa, przed Francuzami, przed Niemcami, które już właściwie od 1600 roku? Wymyślone w 1590 którymś, natomiast no, wybudowane w rzeczywistości w 1600 któryś rok.
Tak. Tak, bo wcześniej byli tutaj Hiszpania, ale jakoś w inny sposób już udało się ich pozbyć i linia wodna już nie była potrzebna.
Dokładnie.
A w 1672 była potrzebna, ale to była stara, bo jest stara i nowa linia. W nowej linii też Utrecht jest włączony, no, za linią wodną.
Mhm.
I
Dokładnie.
w 1672 z powodzeniem zatrzymała Francuzów. Parę lat później, już nie wiem, 1600 też jak którymś roku, nie udało się, bo to była zima i był lód i Francuzi przeszli.
O.
A potem była wymyślona nowa linia wodna, która 3 razy była przygotowana. Raz nie była używana, nie, już nie pamiętam. Raz nie była używana, 3 razy przeciwko Niemcom w każdym razie.
Tak, ostatni raz w 40 roku.
Raz tak, a to chyba nie doszło i chyba wtedy nie zalali w końcu.
1940. Mhm.
Drugi raz zalali, ale Niemcy nie przeszli, bo pewnie ich odstraszyło, a pierwszy raz nie jestem pewna, czy zalali, czy tylko przygotowali wszystko, żeby zalać.
Mhm. Dokładnie. A tu widzicie, zobaczcie, część przedstawiającą właśnie najazd Francuzów, nie? Tam napoleońska czapeczka stoi.
Tak.
O, a kto sobie chce z muszkietu postrzelać, słuchajcie? Dorenda, postrzelasz? <laughs>
Nie.
Nie?
Ale mogę pojeździć na łyżwach.
A, no tak. Fajne, nie? Prototyp. XIX wiek.
No, na podobnych nauczyłam się jeździć, tylko nie było takie skórzane, tylko jakieś tam z materiału.
A, XX wiek. Aha. Moje pierwsze.
Pasemki.
Właśnie, zobaczcie, jak zrobiona jest interaktywność. Oprócz tego, że macie zwierzoczki sobie gadające, oprócz tego możecie sobie posłuchać opowieści rolniczki, żony farmera, która musiała uciekać w czasie najazdu Francuzów.
Właśnie skończyła opowiadać.
No, skończyła, ale zobaczcie, zobaczcie, jak na mnie patrzy. Widzicie? Co ja robię, nie? <laughs>
A tutaj pan, który musiał lód przecinać całą noc, żeby Francuzi nie przechodzili.
Aha, tak, musiałem, nie? Zobaczcie. Interaktywność tego gościa.
Jakoś tak.
Geniusze fizyki? Nie fizyki, geniusze budownictwa, architektury? Kto nam wyjaśni, jak to mogło funkcjonować, słuchajcie.
No.
Tu jest wysoka woda, więc otwierać nie ma problemu. Tu te drzwi tak.
Dokładnie, automatycznie wypchnie, no.
Ale jak tam nadal potem jest wysoko i trzeba zamknąć, to tutaj są jakieś rury, które z tej strony pchają do tych drzwi i je zamykają.
A no tak, zobacz, bo masz omloop riool, masz jeden wejście tutaj i z tej strony dopiero tu masz wejście wody wysokiej i stąd jest przepychane na wodę niską.
Czy coś w tym stylu. Nie wiem dokładnie.
Wznoszę się w powietrzu. Jak ktoś ma lęk wysokości i się boi, to słuchajcie, nie ruszać, bo w tej chwili na przykład czuję, że lecę tak. I w tej chwili z góry oglądam sobie makietę muzeum. Niesamowite, słuchajcie. Wrażenie VR. I teraz, kiedy lecę i czuję, że po prostu trzęsie. I widzę pod sobą Utrecht i słuchajcie, widzę przed sobą narysowaną waterlinię. Słuchajcie, i wystartowała Dorenda. Teraz sobie polata. <laughs> Zobaczcie. To jest odruch, jak jesteście na tej prezentacji. Dlatego, że no w tym momencie lecicie w powietrzu i lecicie na spadochronie i oglądacie całą waterlinię z góry. Także wrażenie jest naprawdę w tym momencie niesamowite. Zobaczcie, ona sobie ogląda z góry całą teraz waterlinię. Jak będziecie tutaj, to naprawdę musicie z tego skorzystać, bo jest naprawdę kapitalnie.
O!
Co? Jak doświadczenie?
Super. Poleciałam spadochronem.
Fajnie, co? Te odrzuty, ta interaktywność jest naprawdę kapitalnie zrobione.
Wycieczka, no trochę się kręci. Naprawdę miałam wrażenie w pewnym momencie, że lecę do góry i spadam w dół i w ogóle.
<laughs> Bardzo fajnie.
Nie, no właśnie stwierdziłam, mam nadzieję, że się nagrało, bo pod kaskiem i w ogóle, pod opaskiem, pod hełmem, pod goglami. Mam nadzieję, że się nagrało, bo rzeczywiście próbowałam się dzielić trochę wrażeniami w trakcie, ale no trudno to oddać, bo naprawdę ten trójwymiar, musisz sama powiedzieć, jest no boski.
No.
Jest to kapitalnie zrobione.
No. Na początku pokazali tutaj, tak jakby się po prostu siedziało w tym miejscu, tutaj tę makietę, a potem powiedzieli, a teraz komuś tam powiedzieli, że a teraz włącz rzeczywistość.
Aha.
I był taki obraz, tak jakby się leciało nad Holandią na spadochronie.
Mhm.
I można było oglądać całą tą linię wodną i jak ona została zalana, a w końcu znów się tutaj lądowało w tym miejscu. <laughs>
Także naprawdę dzisiejsza wycieczka, myślę, jest bardzo fajna.
No, tak, bardzo fajne.
<laughs> Kończymy naszą wycieczkę po naprawdę fajnym obiekcie, zwłaszcza ostatnia część interaktywna lotu spadochronem była no niesamowita.
Tak jest. <laughs> Tak. No.
To musimy powiedzieć. <laughs>
Tak, tak. To była najlepsza część.
Stąd, mimo że wejście do muzeum, sam obiekt, zwiedzanie samego fortu jest bezpłatne, natomiast już samo muzeum jest płatne, to jest 9,5 euro za wejście, ale no naprawdę warte swojej ceny.
50, tak. Warto. Fajne. Jak się ktoś interesuje tym tematem oczywiście, to...
Ale nawet jeśli, wiesz, nawet
No, jak w ogóle go to nie interesuje, to może nie warto, ale ogólnie jest bardzo fajnie zrobione.
no dokładnie. Ale dla samej części już nawet tej interaktywnej, pokazania tak naprawdę Holandii z lotu ptaka, z lotu spadochronu, no jest to fajne wrażenie.
No. Tak. Mhm.
No, więc w tym momencie żegnamy Was z tej lokacji, jak widzicie. O, polecieliśmy z lotu ptaka, tak prawie. <laughs> I dziękuję bardzo za oglądanie ja w imieniu DominiqueFotos i dziękuję Dorendzie za udział na tym filmiku.
Dzięki za fajną wycieczkę.
Nie ma problemu, polecamy się na przyszłość.
<laughs> Bo tak to bym nie pojechała.
<laughs> No, szkoda, że nie ma Maćka, ale z Maćkiem się dopiero spotkamy. Pewnie po następnej może atrakcji.
No, pewnie tak.
No zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze czasowo.
No.
Także do miłego, cześć.
Pa.